Słucham? Dzień dobry. Witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na spotkaniu z Gwiezdnymi Wojnami, z odległą galaktyką, z Luke'em Skywalkerem, Hanem Solo, księżniczką Leją. Grogu też Was wita bardzo serdecznie. To będą takie spotkania, w których będziecie mogli poznać kilka ciekawostek, posłuchać opowieści o odległej galaktyce, którą Wam wspólnie zaprezentujemy. No to cóż, usiądźcie wygodnie w fotelach. Zajmie to Wam kilkanaście minut, ale cóż to jest kilkanaście minut, jeżeli chodzi o wszechświat i całą odległą galaktykę. No to zapraszamy. Zapraszamy w podróż z mocą odległą w odległą galaktykę. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Gwiezdne wojny, nowa nadzieja. Ucieczka przed Vaderem. Nastały czasy wojny domowej. Statki rebeliantów atakujące z ukrytej bazy odniosły pierwsze zwycięstwo w walce ze złowrogim Imperium Galaktycznym. Szpiedzy wykradli tajne plany broni Imperium Gwiazdy Śmierci, stacji bojowej o sile rażenia mogącej zniszczyć całą planetę. Ścigana przez agentów Imperium, księżniczka Leia ucieka do domu. Musi dostarczyć na Alderaan wykradzione plany superbroni. Jednakże statek księżniczki nie był sam w przestrzeni kosmicznej. Ścigał go potężny gwiezdny niszczyciel imperialnej floty. Na pokładzie rebelianckiej korwety były dwa droidy, R2-D2 i C-3PO. C-3PO, złoty robot protokolarny, bardzo się martwił. Jesteśmy zgubieni, krzyczał, gdy statkiem wstrząsnęła silna eksplozja. Kolejny gwałtowny wstrząs zakołysał korwetą.
Imperium szykowało się do abordażu. Droidy patrzyły, jak główny właz z hukiem opadł na podłogę i z gęstego dymu wyłoniły się oddziały szturmowców. Rebelianci bronili się dzielnie, lecz nie zdołali pokonać wrogów. Wkrótce szturmowcy opanowali cały statek. Gdy bitwa dobiegła końca, na pokład koreliańskiej korwety wkroczyła tajemnicza, mroczna postać. Był to Darth Vader, Lord Sithów. Tymczasem w bitewnym zamieszaniu zniknął gdzieś R2-D2. Kiedy C-3PO zorientował się, że jego towarzysz zniknął, że nie ma go w pobliżu, postanowił go poszukać. Artu, gdzie jesteś? Wołał bezskutecznie. R2-D2, gdzie jesteś? Tymczasem w ładowni korwety księżniczka Leia przyglądała się planom Gwiazdy Śmierci. Wiedziała, że nie mogą one wpaść w ręce Imperium. Gdyby tak się stało, rebelianci nie mieliby szans na zwycięstwo. I właśnie wtedy usłyszała znajomy dźwięk. Księżniczce Lei przyszedł do głowy pewien plan. Desperacki plan. Leia pochyliła się nad R2-D2 i zaczęła coś szybko mówić. Nagrywała wiadomość dla jedynej osoby, która mogła pomóc rebeliantom w czarnej godzinie. W pamięci tej jednostki R2, tłumaczyła Leia, zakodowałam informację najwyższej wagi dla sojuszu. Pomóż nam, Obi-Wan Kenobi. Jesteś moją jedyną nadzieją. Gdy wiadomość była gotowa, a plany Gwiazdy Śmierci ukryte w pamięci R2-D2, księżniczka Leia poinstruowała robota, dokąd powinien się udać, i zniknęła gdzieś za zakrętem. No nareszcie, zawołał C-3PO. Właśnie, właśnie, gdzie byłeś? R2-D2. C-3PO, który właśnie teraz pojawił się w ładowni. Oni już tu idą. Ale Artu wcale nie zamierzał go słuchać. Obrócił się i pojechał prosto do kapsuły ratunkowej.
Szturmowcy wkrótce odnaleźli księżniczkę. Leia próbowała uciec, ale nie była dość szybka. Żołnierze zaprowadzili ją przed oblicze Dartha Vadera.
Gdzie są plany Gwiazdy Śmierci?
Zapytał Lord Sithów. Ale księżniczka milczała jak głaz. Mroczny lord nie wiedział, że plany stacji bojowej miały właśnie opuścić pokład imperialnego niszczyciela. R2-D2 wsiadał do kapsuły ratunkowej. Tajna misja? Jaka misja? C-3PO nie mógł uwierzyć w to, co usłyszał. Jakie plany? Nigdzie nie idę. Nie mamy pozwolenia, aby tu wchodzić. Nagle pokładem zakołysał kolejny wstrząs, a C-3PO szybko wszedł do kapsuły. Na pewno będę tego żałował, mamrotał pod nosem. Śluza zamknęła się z hukiem. Kapsuła ratunkowa wystrzeliła w przestrzeń kosmiczną. Wkrótce potem droidy wylądowały na pustynnej planecie Tatooine. Plany Gwiazdy Śmierci były bezpieczne, ale przygoda dwóch robotów dopiero się rozpoczęła. I to by było na tyle. I niech moc będzie z wami zawsze. A nie, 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 nie. Słuchajcie, nic nie będę teraz jadł, chociaż ta miska, która przypomina trochę naszego Chewbaccę, do tego się nadaje oczywiście, bo można w niej zjeść kaszę manną, musli, płatki owsiane, jeżeli oczywiście lubicie. Chciałbym wam zaproponować pewną grę, pewną zabawę, w którą, z tego co słyszałem, sam Luke Skywalker również grał i się w taką zabawę bawił po to, żeby wyrobić koncentrację rycerza Jedi oraz szybkość rycerza Jedi, żeby móc się stać najprawdziwszym rycerzem Jedi. Do tego potrzebna jest miska. Do tego potrzebne są dwa ołówki oraz coś, co moglibyśmy za pomocą tych ołówków przenosić do tej miski. Mogą to być na przykład kostki do gry, Albo zupełnie coś innego, może fasola, a może jakieś kamyki. Cała zabawa polega na tym, żeby do tej miski tymi dwoma ołówkami bardzo szybko, jak najszybciej włożyć te oto kostki. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda taka zabawa. Oczywiście wygrywa ten, który zrobi to jak najszybciej. No możecie to ćwiczyć z mamą, tatą, wujkiem, bratem, młodszym, starszym, sami. Zresztą zobaczcie. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce Imperium kontratakuje Gwiezdne Wojny. Zasadzka Vadera. Darth Vader na mostku imperialnego niszczyciela patrzył w ciemną otchłań, otchłań kosmosu. Nie mógł przestać myśleć o Luke'u Skywalkerze, który po bitwie o Hoth zniknął gdzieś w odległej galaktyce. Lord Sithów chciał go pojmać, pojmać za wszelką cenę. W tym celu wynajął bandę łowców nagród. Wraz z najgorszym łowcą w całej galaktyce, okrutnym Boba Fettem. Tymczasem Han Solo, księżniczka Leia, Chewbacca i C-3PO na pokładzie Sokoła Millennium wciąż uciekali przed siłami Imperium. Han postanowił obrać kurs na gazową planetę Bespin, gdzie jego stary przyjaciel Lando Calrissian był zarządcą podniebnego miasta w chmurach. Solo bardzo liczył na pomoc przyjaciela.
Nie wiedział jednak, że śladem Sokoła Millennium podąża Boba Fett. Lando Calrissian przyjął gości z otwartymi ramionami. No może zbyt otwartymi, dlatego Han wyczuł, że coś jest nie w porządku. Nie mylił się. Darth Vader i Boba Fett zastawili na nich pułapkę. Teraz sprawy potoczyły się błyskawicznie. Han Solo zostaje zamrożony w bryle karbonitu. Boba Fett zabiera Hana do pałacu Jabby na Tatooine. A Darth Vader zastawia pułapkę na Luke'a. Wkrótce Luke przybył do miasta w chmurach. Oczywiście, by ratować swoich przyjaciół. Nie wiedział, że wchodzi prosto w zasadzkę. Darth Vader już na niego czekał. Ich miecze starły się ze sobą. Luke toczył zawzięty pojedynek z Vaderem. Mroczny Lord kpił sobie z umiejętności Luke'a, podsycając w nim nienawiść, usiłował namówić go, żeby przeszedł na ciemną stronę mocy, aż wreszcie powiedział: Obi-Wan nigdy ci nie mówił, co stało się z twoim ojcem. Mówił, odparł Luke. Powiedział, że ty go zabiłeś. Nie, ja jestem twoim ojcem. Przerażony chłopak rzucił się w otchłań szybu wentylacyjnego. Niesiony prądem powietrza Luke leciał coraz niżej, niżej i niżej. Tymczasem Lando pomógł Lei, Chewbacce i droidom uciec na pokład Sokoła Millennium. Odlatując z Bespinu, Leia usłyszała wołanie Luke'a, który używając mocy prosił ją o pomoc. Luke z przyjaciółmi wrócił do rebeliantów. Na razie byli bezpieczni. Ale muszą jeszcze ocalić swojego przyjaciela Hana Solo. No i pokonać Vadera.
Ale to już w innej opowieści. A teraz niech moc będzie z wami. Zawsze. Świat Gwiezdnych Wojen to nie tylko filmy, nie tylko książki, nie tylko opowiadania, ale to też zbieractwo, czyli kolekcjonowanie różnych gadżetów związanych z filmem Gwiezdne Wojny. Chciałbym Was namówić do tego, abyście spróbowali sami zacząć budować swoją własną kolekcję. Można zacząć oczywiście od Gwiezdnych Wojen, można zacząć od takich figurek. O, zobaczcie, to są figurki firmy Funko, figurki Pop, tak wyglądają w opakowaniach. To akurat jest Ranger Trooper z Hana Solo, z filmu Han Solo. Te figurki bez opakowań wyglądają w ten sposób. O, zobaczcie. Ruszają główkami, są mniej więcej tej wielkości. Stoją na takich podstawkach sympatycznych. Można nimi się bawić, ale można też ustawić na półce i od czasu do czasu na nie patrzeć. Są w różnych rozmiarach. To jest ich podstawowy rozmiar. Te figurki mają taki rozmiar, ale również są figurki większe. O, choćby nawet ta sama figurka, ten sam Baby Yoda lub jak ktoś chce <laughs> Grogu, który rusza głową, a to jest w troszeczkę większej skali i również porusza głową. O. Wszystko, te duże, te małe ruszają głowami. Są też specjalne figurki wydawane z okazji jakichś rocznic, jak na przykład ta figurka z okazji 40-lecia filmu Imperium kontratakuje. Tak to wygląda. Tak się można bawić, tak można rozpocząć kolekcję. Jeżeli macie ochotę, możecie ją zacząć właśnie z figurkami firmy Funko, albo też z innymi gadżetami, o których pewnie jeszcze w kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać. A na razie bawimy się tym, co mamy, czyli figurkami pop. O, ruszającymi głowami. Proszę, proszę, gdzie jesteś? O, Grogu, tu jestem. Nie ma mnie, nie ma mnie, schowałem się. Pięknie zagrana scena z filmu Mandalorian.
Witajcie. Przed wami kolejny odcinek opowieści Bena, rycerza Jedi. Teraz nastąpi mały wstęp do dzisiejszego odcinka. Otóż Han Solo wpada w zasadzkę zastawioną przez Lorda Vadera. Lord Vader zamraża Hana Solo w karbonicie. Hana zabiera Boba Fett i oddaje go Jabbie na Tatooine. Jeszcze przed zamrożeniem księżniczka Leia mówi do Hana: kocham cię. Wiem, odpowiada Han. Tak, tylko że chyba księżniczka Leia nie była w takim kostiumie. No. Chyba. Nie no. Na pewno nie była. No ale to mniejsza z tym. Zaczynamy. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce Gwiezdne Wojny. Powrót Jedi na ratunek. Luke Skywalker opracował plan uwolnienia Hana Solo z rąk gangstera Jabby the Hutt. W tym celu wysłał dwa droidy R2-D2 i C-3PO do pałacu Jabby z pewną propozycją. Przebiegły Jabba nie zamierzał przyjmować propozycji Luke'a, ale postanowił zatrzymać oba droidy. Późnym wieczorem do pałacu zawitał nieznajomy łowca nagród. Nie wierzę własnym czujnikom, zakrzyknął C-3PO. Ten łowca schwytał Chewbaccę. Jabba był w siódmym niebie, a może raczej w siódmej galaktyce. A nie, właściwie to mniejsze z tym. Ważne, że był bardzo, bardzo zadowolony. Szybko dogadał się w sprawie ceny, a Chewiego zamknął w lochu.
Wkrótce okazało się, że za nieznajomego łowcę przebrała się księżniczka Leia. Kiedy zapadła noc, Leia przekradła się przez komnatę Jabby i uwolniła Hana Solo z karbonitu. Niestety, Jabba nie spał. Schwytał Hana ponownie i wrzucił do celi z Chewbaccą. A księżniczkę Leję zatrzymał przy sobie. Następnego dnia Jabbę odwiedził tajemniczy przybysz skryty pod czarnym płaszczem. Był to Luke Skywalker. Używając mocy, próbował nakłonić Jabbę, żeby uwolnił jego przyjaciela. Twoje sztuczki na mnie nie działają, odparł gangster. Z przyjemnością zobaczę, jak giniesz. Niespodziewanie otworzyła się zapadnia i Luke spadł w ciemną, wilgotną jamę. Była to jama dzikiej bestii Rancora. Gdy żelazna krata uniosła się ze zgrzytem, do jamy wlazł szkaradny, ogromny potwór. Sapiąc głośno, Rancor rzucił się na Luke'a. Młody Jedi był jednak na to przygotowany. Za pomocą fortelu pokonał bestię. Jabba nie był zachwycony. Postanowił zabrać naszych bohaterów na Morze Wydm i tam strącić ich do jamy Karkuna, gniazda potężnego sarlaka. Jabba wraz ze swoją świtą wyruszył tam ekskluzywnym powietrznym jachtem. Gdy byli na miejscu, Luke, stojąc nad jamą sarlaka, niepostrzeżenie skinął głową w kierunku R2-D2. R2 wyrzucił w górę niewielki srebrny przedmiot. Był to miecz świetlny. Luke chwycił miecz, wskoczył na pokład jachtu i zaczął rozprawiać się z najemnikami Jabby. Lando, który jak się okazało był przebrany za jednego z gangsterów, wraz z Hanem i Chewbaccą też ruszyli do walki. Księżniczka Leia wykorzystała zamieszanie, żeby się uwolnić. Oplotła szyję Jabby łańcuchem, zacisnęła go z całej siły Gangster został pokonany raz na zawsze. Kiedy Luke odpierał ataki ocalałych strażników, Leia skierowała działko blasterowe w sam środek jachtu Jabby i wystrzeliła. Misja uwolnienia Hana zakończyła się sukcesem. Najlepsza grupa rebeliantów znów była w komplecie. I to by było na tyle. No i niech moc będzie z wami. Nie, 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 nie. Grogu, musimy kończyć już. Już czas, już najwyższy czas, żeby skończyć. No tak, no naprawdę. Dziękujemy wam serdecznie. To już koniec dzisiejszej opowieści Bena z odległej galaktyki. Spotkamy się oczywiście w następnym odcinku i w następnym odcinku mam nadzieję, że wam się te historie z bardzo, bardzo dalekiej, odległej galaktyki spodobały. Grogu, proszę cię, no, proszę cię, nie używaj mocy. To nic nie zmieni naprawdę. No. To nic nie zmieni. Musimy kończyć. Bardzo <laughs> cię proszę. Do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Naprawdę, zachowuj się jakoś, no proszę cię. No, Grogu.